Witajcie, moi mili. Słońce już zachodzi, a ja nagrywam dla nas, dla was dziesiąty filmik. Dziesiąty, tak, dzisiaj chyba będzie dziesiąty. Z takim nietypowym tytułem, mianowicie, jak widzicie, chrzest z kasety. Od razu wam pokażę tą kasetę. O, to jest taka kaseta magnetofonowa starego typu. Tutaj macie odbicie lustrzane, ale jest to kaseta Śpiewajmy Panu, druga z serii. Tutaj jest taki Duch Święty. Myślę, że go widać. O, tak wyglądała ta kaseta do magnetofonów kasetowych, takich małych. Już teraz myślę, że niewiele osób ma w ogóle te, oj, ma te magnetofony i, i niewiele osób pewnie z tego korzysta. Teraz słoneczko będzie mi świeciło w oczy. <laughs> Zaparkowałam na takim, w takim miejscu niedaleko z tyłu widać jezioro. Nie wiem, czy widzicie tam, o, u góry jest jezioro. Akurat tu, gdzie mieszkam na Kaszubach, to tych jezior jest po prostu multum. Koło mojego domu niedaleko, dosłownie dziesięć minut, niecałe dziesięć minut piechotką jest jezioro, w którym się kąpiemy. W naszej wsi jest też kilka jezior, <clears throat> dookoła tutaj w sąsiedniej wsi, jak widać, też jezioro, także wody mamy dużo. Akurat to pasuje, bo chcę mówić o chrzcie, tylko nie o chrzcie wodnym, nie o chrzcie z wody, tylko o chrzcie w Duchu Świętym, ponieważ właśnie ta formacja, z której ja się wywodzę, z którą mam kontakt i, i właściwie całą moją formację, to jest odnowa w Duchu Świętym, gdzie bardzo ważnym takim elementem, trudno to nazwać elementem, bardzo ważnym momentem wejścia do wspólnoty takiej charyzmatycznej, czy, czy w ogóle do tego ruchu, jest chrzest w Duchu Świętym. <clears throat> Myśmy z mężem przez wiele lat byli, czy, czy prowadzili takie grupy modlitewne, które głównie studiowały Pismo Święte. <clears throat> To były lata no, dziewięćdziesiąte, <laughs> dawno temu. I szukaliśmy jakiejś konkretnej formacji, szukaliśmy neokatechumenatu, nawet przeszliśmy całą formację, ale jakoś Pan Bóg się do tego za bardzo nie przyznał. Mieliśmy takie poważne przeszkody, że <clears throat> już nie pojechaliśmy na, na samą konwiwencję, ale przeszliśmy całą tą formację, natomiast <clears throat> przepraszam, Mężowi bardzo podobał się, podobał się ten, ta formacja Odnowy w Duchu Świętym, ponieważ jak przeczytał, czy gdzieś tam się dowiedział, jest w niej więcej takiego, więcej spontaniczności, więcej wolności niż w neokatechumenacie, czy, czy w oazach rodzin, czy tam w innych formacjach. No i szukaliśmy takiego gdzieś jakiegoś takiego ojca duchowego, który by nas w to wprowadził, jakiejś wspólnoty, która by nam <clears throat> pokazała, w jaki sposób się formować. Szukaliśmy w Gdańsku, ale tam też mieliśmy poważne przeszkody. No i <clears throat> któregoś dnia był u nas przyjaciel, który, który wracał z nadmorza na południe Polski. Przepraszam, muszę się napić. O. <clears throat> Także był u nas z całą rodziną, więc sprezentował nam taką kasetę magnetofonową właśnie. <clears throat> I mój mąż myślał, że to jest jakaś kaseta, którą gdzieś tam dostawał od, od rodziców, podobne kasety z takimi ckliwymi piosenkami religijnymi typu disco, nie, to się mówiło religiopolo, <laughs> niezbyt pochlebnie. Mąż nie lubił takich, zresztą ja też nie, <laughs> nie przepadamy, za, nie przepadamy, tak, bo mąż już nie żyje. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, dwa lata temu mój mąż zmarł. Stąd też te moje vlogi takie e, pojedyncze, w sensie, że sama to nagrywam, jest to jakaś tam kontynuacja tego, co robiliśmy razem. W każdym razie dostaliśmy tą kasetę i mąż tą kasetę wziął tak w dwa palce z takim niezbyt zadowoleniem <clears throat> na twarzy. Patrzę, bo tutaj jakieś gołąbki siadają na drutach. <laughs> I a ten, ten przyjaciel, który mu to podarował, mówi: Michał, przesłuchaj. No i faktycznie <clears throat> po jego wyjeździe myśmy już byli zmęczeni, położyliśmy się spać. No i tam przy łóżku mieliśmy właśnie magnetofon kasetowy. Włożyliśmy tą, tą kasetę, puściliśmy sobie tak na dobranoc, żeby zobaczyć, co tam jest.
No i z pieśni na pieśń po prostu byliśmy tak niesamowicie poruszeni, tak, tak wzruszeni. Jeszcze tam były nagrane momenty śpiewu w językach, który słyszeliśmy wtedy pierwszy raz. A sama kaseta była nagraniem z czuwania w zesłanie Ducha Świętego. Także cała wspólnota tam śpiewała i mąż oczywiście no, był tak zachwycony, zaczął szukać w tej, w tej kasecie jakichś namiarów i okazało się, że tam drobnym druczkiem było napisane, kto, kto nagrał tą, tą kasetę i do, do kogo można ewentualnie się zwrócić po, po kupno. No i to był Janusz Kohut. Nie wiem, czy ktoś z Was zna Janusza Kohuta. On jest słynnym muzykiem, kompozytorem, między innymi grał dla Jana Pawła drugiego na jakimś tam dużym wydarzeniu, już nawet nie pamiętam. A ktoś może go znać, bo w czasie pandemii nawet pokazano go w Teleexpressie, bo wymyślił sobie, że wejdzie z klawiszami na dach swojego domu i zagra <laughs> dla mieszkańców Bielska Białej koncert, <laughs> ponieważ wszyscy byli wtedy w lockdownie. I on sobie wymyślił taki, jak to powiedzieć, no taki artystyczny, artystyczne wydarzenie prywatne, ale jednocześnie publiczne. I pokazano to w Teleexpressie, także to taki margines. W każdym razie mój mąż dodzwonił się do, do tego Jana, Janusza Kohuta, zamówił u niego tam chyba z dziesięć kaset, dlatego że my słuchając tej kasety przez całą noc, puszczając jedną stronę, drugą stronę, potem znowu przekładaliśmy na pierwszą, na drugą i właściwie całą noc słuchaliśmy tej kasety i płakaliśmy. I to, to było tak niesamowicie poruszające dla nas. Oboje przeżyliśmy no, coś niesamowitego. Nie wiem, jak to nazwać, no takie poruszenie, mocne poruszenie religijne, uczuciowe, no takie dogłębne poruszenie duchowe. Wydawało mi się, że, że następnego dnia, jak słońce wzejdzie, to świat będzie wyglądał zupełnie inaczej. Nie wiem, że świat się skończy. Po prostu to było coś, coś No, trudno, brakuje mi słów. W każdym razie na fali tego przeżycia, na fali tych, tych doznań takich duchowych, postanowiliśmy tam pojechać po prostu do tych ludzi. Okazało się, że mieszkają na południu Polski, więc kawał drogi, całą Polskę trzeba było przejechać. No i myśmy postanowili tam jechać. Jeszcze wtedy Mikołaj był bardzo mały, miał trzy lata, nasz starszy syn był nastolatkiem. I w roku dziewięćdziesiątym szóstym pojechaliśmy tam do Pewli Wielkiej, gdzie było czuwanie, wzesłanie Ducha Świętego. No i tam to było naprawdę przypieczętowanie tego wszystkiego i zaczęła się nasza droga wspólnoty, takiej odnowy w Duchu Świętym, charyzmatycznej. Tam dostaliśmy dar języków. Bracia na nas wkładali ręce, modlili się za nas. Tam byłam uzdrowiona też. I powiem wam, że dopiero później, jak opowiadaliśmy braciom, którzy, którzy byli już tacy doświadczeni, doświadczonymi charyzmatykami, oni nam powiedzieli, że to, co myśmy przeżyli, to, to był duch, chrzest w Duchu Świętym podczas słuchania pieśni pełnych ducha. Tak normalnie chrzest w Duchu Świętym odbywa się w ten sposób, że, że bracia starsi ze wspólnoty, animatorzy modlą się nad, nad tymi, którzy, którzy chcą wstąpić, którzy przeszli przez seminarium wiary, czy też może kurs Filipa. W każdym razie, którzy przeszli jakąś formację, chcą wstąpić do wspólnoty, to właśnie takim punktem, punktem wejścia, takim ważnym, inicjującym jest, jest chrzest w Duchu Świętym. I, i bracia nam wytłumaczyli, że to, co myśmy przeżyli, to, to właśnie był chrzest w Duchu Świętym, zupełnie nietypowy. Po prostu Pan Bóg chciał nam pokazać, gdzie, gdzie będzie to źródło naszej formacji. Gdyby nie to, my, my byśmy nigdy nie poznali tych ludzi, nie było wtedy internetu. No po prostu nie mieliśmy z nimi żadnych, żadnych takich ludzkich powiązań. Natomiast Pan Bóg w taki cudowny sposób nas tam skierował i chwała Mu za to. I też dziękuję, że za wszystkich tych braci i siostry z tamtej wspólnoty, którzy, którzy wtedy działali, którzy nas przyjęli.
Od tamtej pory mamy z nimi serdeczne, przyjacielskie relacje. Teraz właśnie też byliśmy u nich na, na tych rekolekcjach. No, także takie <laughs> świadectwo właściwie o tym, że Pan Bóg jest niesamowicie kreatywny, On nigdy nie działa w taki sam sposób i, i w stosunku do nas też zastosował no, swoją metodę, łamiąc wszelkie schematy, <laughs> jakie sobie ludzie wypracowali, czy, czy te wspólnoty charyzmatyczne. Po prostu Pan Bóg jest wolny, On czyni wspaniałe dzieła, czyni to, co chce. <laughs> No, takie świadectwo moje dzisiejsze. Chyba tyle na dzisiaj. Taki, jak to się mówi, car vlog <laughs> z samochodu, ponieważ to są życiowe vlogi. Ja akurat teraz jadę na zakupy i jest mi wygodnie z samochodu tutaj do Was się odezwać. No, także pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia jutro, mam nadzieję, z Bogiem. Pa, pa.